Dzisiaj chcę Ci pokazać, jak ze sznurka do rozczesywania oraz dwóch kółeczek drewnianych zrobić podstawki na jajka na wielkanocny stół. Jeśli masz ochotę wykonać takie dekoracje razem ze mną, oglądaj dalej.
Jak zrobić podstawki? Potrzebujemy dwa drewniane kółeczka o średnicy 5 cm na taki jeden podstawek. Tutaj był robiony ze sznurka 3 mm skręcanego i taka wielkość podstawki, a ten większy efekt uzyskano ze sznurka 5 mm skręcany. I ja dzisiaj taki zrobię z Wami. Przydadzą się jeszcze nożyczki. Ok, jeśli chodzi o ten 5 mm sznurek, potrzebujemy 20 kawałków na taką podstawkę. Jeśli 3 mm, to około 24 sztuki były cięte na ten mniejszy. <clears throat> Odcinki, na jakie tnę, to są o długości 35 cm. Zarówno w jednym, jak i w drugim przypadku takie cięłam. Ok, ja już mam sznurki ucięte, no to zaczynamy. Bierzemy teraz dwa kółeczka i będziemy na nie nakładać sznurki. Sznurek składamy na pół i wkładamy do środka tych kółek. Tutaj powstaje nam taka pętelka, ojej, uciekła mi, w którą musimy teraz wprowadzić te dwa końce i docisnąć w ten sposób, żeby tutaj na dole nam powstało to dociągnięcie. To będzie ta dolna część tutaj naszej podstawki. No i tak kolejno, sznurek za sznurkiem. Od tej strony, zawsze od tej samej, przekładamy końcówki i dociągamy. I tak musimy opleść wszystkie sznurki dookoła tych kółeczek. Mi już tutaj został ostatni sznurek, ale pamiętajcie, że jeśli robimy, ta liczba sznurków powinna być parzysta na tych kółkach, bo jak zobaczycie, dalej będziemy zaplatać, wykorzystujemy na węzeł zawsze 4 sznurki. Tak to wygląda z bliska. Możemy tutaj jeszcze gdzieniegdzie podociągać. I będziemy teraz robić ten oplot dookoła. Ja jeszcze sobie tutaj podociągam. Bierzemy 4 sznurki i będziemy robić węzły płaskie. Na bok rozkładam sobie dwa zewnętrzne i dwa środkowe będą tworzyć rdzeń, który będę nimi oplatać. Z tej strony biorę sznurek, który będzie tworzył tak jakby taką czwóreczkę. Ten musi go przejść tutaj górą i do tyłu pod tymi dwoma środkowymi wejść tutaj w to okienko. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale tutaj Sznurek rozczesywany, ten skręcany, nieraz właśnie jest problematyczny z tego względu, że w takich momentach się gdzieś tam rozplata, ale musimy to po prostu tylko tutaj do góry potem dociągnąć do samej góry. I teraz, żeby zamknąć ten węzeł płaski, robimy to samo od drugiej strony, czyli teraz czwórkę będę sobie formować od tej strony. Ten przechodzi górą i teraz tutaj za tymi dwoma z tyłu wchodzi w tą pętelkę. Myślę, że teraz to było lepiej widać. I dociągam do samej góry. I tak powstaje węzeł płaski. To jest jeden. Może tutaj, o, teraz lepiej widać. Zaraz Wam pokażę na tym kółku. To jest ten moment. Dookoła pierwszy węzeł i musimy zrobić całość po kolei. Bierzemy kolejno następne 4 sznurki, żeby nam się po prostu nie pomyliło. I znowu zewnętrzne na boki, środek zostaje tutaj, czwóreczka z tej strony, ten sznurek górą, do tyłu za tymi dwoma i w te okienko. I dociskamy. I od drugiej strony. Dociągamy do samej góry i mamy kolejny węzeł płaski. Ja już tutaj jestem prawie na końcówce. Dookoła udało mi się już zrobić cały rząd tych węzełków. Jak widzicie, te sznurki się trochę tutaj rozdwajają. A zaraz Wam pokażę, jak wygląda pierwszy rząd węzłów płaskich dookoła naszej podstawki. I teraz będziemy robić drugi. Pomiędzy tymi węzłami będziemy wiązać jeszcze jeden rząd dookoła. Jak to zrobić? Z dwóch węzłów obok siebie tutaj musimy wydzielić 4 sznurki. Się sobie porozkładać, żeby było wiadomo, które. Dwa z tego węzełka odkładam, dwa z tego odkładam i zostają mi dwa krótsze w środku jako rdzeń i dwa zewnętrzne dłuższe. Widać to? No i właśnie z tymi sznurkami będę wiązać teraz te węzły płaskie. Dokładnie tak samo jak w poprzednim rzędzie. Raz od jednej strony dociągam do góry i drugi raz od drugiej strony, od tyłu I dociągam do góry. I teraz przesuwam się do następnego węzła. Tu już mam dwa z tego i biorę dwa z sąsiedniego. Tu mi się gdzieś jeszcze zaplątał ten jeden. O. Dwa z tego i dwa z tego będą tworzyć kolejny węzeł, czyli taką siatkę. Tak to się właśnie układa, że te krótsze wchodzą teraz w środek, a dłuższe nam pozostają na wiązanie węzłów. I tak węzeł przy węzełku robimy kolejne węzły płaskie, aż do ostatniego węzełka, jak już całe po obwodzie obrobimy. Sznurki są krótkie, więc teraz jest już coraz ciężej wiązać je, ale tak to ma wyglądać z bliska, że tutaj pomiędzy tymi powstaje kolejny. No i tutaj te dwa następne i dwa kolejne będą tworzyć kolejny węzeł, żeby się nam to po prostu nie pomyliło. Ja już mam wszystkie węzły drugiego rzędu dookoła zrobione i teraz będzie trzeba rozczesać naszą pracę. Tutaj przyda się grzebień, może być taki zwykły. Jeśli szukacie dobrego grzebienia do makramy, to polecam taki metalowy. Wrzucę Wam w linku w opisie filmu. A ja tutaj sobie dookoła właśnie raz za razem rozczesuję i przydadzą się teraz nam nożyczki, żeby obciąć te włosy dookoła równo. Można zostawić je dłuższe, można krótsze, to już według uznania. Obcinam, staram się dosyć tak równo, ale nawet jeśli coś nie wyjdzie, to jeszcze sobie tutaj, o widzicie, dorozczeszę i tam, gdzie coś nie do końca idealnie było przycięte, jeszcze teraz to skoryguję. Jeśli byście chciały sobie te włosy rozczesane trochę usztywnić, to można to zrobić za pomocą krochmalu. Jak usztywniać rozczesany sznurek, w poprzednim filmie możecie też sobie podejrzeć. A teraz moja podkładka ląduje już tutaj na talerzu, na nią jajko i tak może być udekorowany stół. Życzę Wam twórczej, kreatywnej zabawy podczas przygotowań do świąt wielkanocnych. Macie pytania, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam.